Siemaneczko, witam was mordeczki. Dzisiaj będzie odcineczek na spontaniku, na luziku, nowy format, bez cięcia, bez zbędnej kurwa gadki. E, witam serdecznie was, moi kochani. Na samym początku przypominam o kodziku siedem Sweezy siedem. Doładowywujecie sobie tutaj nowa forma płatności w skinkach. E, przy każdym doładowaniu poprzez skinki dostajecie prezent jakiś tam dla was, nie wiem jaki. Przypominam o rozdaniu. W sumie to nie przypominam, tylko nawołuję, e, że z moim kodem, jeżeli doładujecie minimum osiem czterdzieści, bierzecie udział w czterech konkursach. Czterech, kurwa. Także naprawdę proszę zróbcie to, bo jak te konkursy zejdą, to ja mam dla was, kurwa, mega bombę. Będzie jakiś fajny skineczek. To już jakaś znowu y, gruba rybka sobie weszła, także proszę wchodźcie i zgarniajcie to. A ja będę miał wtedy dla was nowy skinek, jakiś mega fajny, pojedynczy. Przypominam o daily case'iku, ja już nie mogę, bo otwarłem. E, otwórzmy sobie pierw parę skrzyneczek jakiś, bo te batelki ciągle ro-, robiliśmy, teraz może jakieś batelki na spokojnie, z luźna gumka. Mega ładna jest ta petka swoją drogą, aczkolwiek, no nie wiem, jest trochę podskoczyła, ona była tańsza. Otworzymy sobie wszystkie z tych kurwa eventowych po jednej. Zobaczymy, która jest najlepsza. No, no i na plusik, mam nadzieję, i dziękuję, wycho-, wychodzimy, jak jest na plusik, jest na plusik. Dziękuję. No i pumpkin. Pumpkin, pierdolona dynia, ona potrafi nieźle dać, ale też nieźle zajebać. No i tutaj chyba zajebała się, nie bała i zajebała ostro. Dobra, damy jeszcze jedną szansę, skoro tak zajebała, to zaraz może da. Módlmy się za to, kurwa, wszyscy The Outsiders. No i tutaj wiem, że będzie też lipa, także dziękujemy Pumpkinowi za zjebanie nam balansu. Ale trudno, to nie jest jakiś tam wielki problem. Otwórzmy sobie teraz Astro Case'ika, to na prądziku. To nie jest jakieś nie wiadomo. O, na plusik da, fajnie. No tutaj nie na plusik. Też nie na plusik, także dziękujemy Astro. Może tutaj Misiu nam da coś miłego. Misiu dał na plusik. No tutaj tak niekoniecznie. Również niekoniecznie i, i, i. Również niekoniecznie Misiu tutaj nie chce z nami grać. Taki cybereczek, sprawdźmy sobie. No skrzyneczek tak szczerze to nie pamiętam, kiedy otwierałem ostatnio skrzyneczki na filmiku. A no jednak skrzyneczki są spoczko, nie ma co tutaj mówić, że nie. Fajnie, można sobie pootwierać, zobaczyć co, no ale jak tak będzie leciało, no to nie będzie to zbyt fajne, kurczę. Widzę, ogólnie mam też takie pytanie. Powiedzcie mi, co myślicie na temat tego nowego update'u? Napiszcie w komentarzach, czy jesteście na plus tego wszystkiego, czy na minus. Bo jeżeli ktoś nie miał w sumie kosy, no to jest, kurwa, można powiedzieć, że przeszczęśliwy. A ten, kto miał kosę, jakieś swoje tam majątki pochowane, pokitrane w tych, kurwa, kejsikach, no to ma lipkę, że tak powiem. I chciałbym wiedzieć, czy wy jesteście tą stroną, która zarobiła, czy odwrotnie. No ja bym chciał, żebyście wszyscy zarabiali na wszystkim, żebyście sobie dawali radę. Mm, bo o to chodzi, trzeba się wspierać wzajemnie. We mnie zawsze, zawsze macie swoje wsparcie, nie ma problemu. Przypominam jeszcze, widzowie, przypominam, też kurwa nawołuję, tak jak do tamtego konkursu, jak i do konkursu. Jest konkurs na okularki, na naklejkę z okularków na moim Discordzie. Polega to na tym, że po prostu musicie zaprosić jak najwięcej ludzi na tego Discorda do jutra, czyli do dwudziestego szóstego do godziny dwudziestej trzeciej, bo wtedy mi schodzi trade ban na moim koncie Steam i od razu po prostu to rozdaję i będą już leciały następne konkursy też tak naprawdę, na których nic nie musicie wydać, żeby coś tam zgarnąć, ale musicie dołączyć na Discorda i zaprosić jak najwięcej swoich znajomych. Wtedy wygrywacie tak naprawdę za nic, no bo to nic was nie kosztuje. Więc naprawdę spoko sprawa, a to dopiero początek giveaway, bo jak mówię, wchodzi mi trade ban, więc stopniowo po prostu będę miał dla was coraz to lepsze rzeczy i tylko, w sumie nie tylko, ale głównie będę was informował na Discordzie, bo tam jest po prostu łatwiejszy i płynniejszy kontakt. Tutaj to wiecie, mogę sobie coś wspomnieć, ale nie zawsze jednak każdy słucha do końca, nie zawsze każdy coś ten, bla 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 bla. A tam krótko zwięźle ten temat, in-, informacja pójdzie na kanale nadawczym i dziękuję. Oj, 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 zobaczymy, no dość długa jest ta batelka. Kurwa, żeby coś dało fajnego, co? No, fajnie by było. <laughs> Jeszcze potem ewentualnie możemy wymienić te punkciki i te eventowe i z batelki, to wtedy też coś tam wpadnie. Do kiermanki zawsze. Ajajajajaj. No, cyceks tutaj, kurwa, grinder. W ogóle widzę, jest mega fajna pogoda. Jak jest taka brzydka pogoda, to się jednak człowiekowi nic nie chce, nie? A jak jest taka ładna, to można sobie i wyjść na spacer, iść do sklepu, się przejść nawet, wiecie, po prostu wyjść z domu, cieszyć się życiem. Bo wczoraj to była taka chujowa pogoda, że ja leżałem cały dzień, nic mi się nie chciało, była totalna chujnia. A dzisiaj wstałem rano, patrzę, słoneczko, kurwa, świeci, żyć nie umierać. Jeszcze tutaj wygraliśmy batelkę, fajny proficik. No, także naprawdę polecam strasznie wyjść z domu w taką pogodę, poruszać się troszkę, bo już nie, jeszcze nie, nie dużo nam zostało takiej pogody, więc trzeba korzystać, póki <laughs> jest taka, bo potem już tak nie będzie łatwo. I czekajcie, A W P i M cztery sobie otworzymy też na tym. Okay. I na trzech w trybie standardowym, ja tak bardzo lubię, ten kto był na live'ach, to wie, że ja po prostu trzy na trzech graczy na trybie standardowym uwielbiam. Jeszcze te skrzyneczki również uwielbiam. Czekajcie, pozwolę sobie wziąć buszka szybkiego.
No niestety Emilka już coś zgarnęła Elite Builda, kurwa. No a Adrian Fever Dreama, a dla mnie... Mam nadzieję, że teraz dla mnie coś poleci. No i się przeliczyłem. Ja pierniczę, jeszcze Sun in Low poleciał dla Adriana. Kurwa. Niesamowite. Helisz, tutaj ten. No jakby to był underdog, to byśmy to wygrali w ogóle bez, kurwa, zbędnej gadki. A że to nie jest underdog, to dostajemy w dupę ostro. No przegraliśmy konkretnie, ale patrzcie jaki profit. Jaki profit tutaj można na takiej bitwie zrobić. sześćset pięćdziesiąt ze stu osiemdziesięciu dziewięciu. No niesamowite, ale spróbujmy raz jeszcze. Może teraz się uda, a jak nie, to jeszcze potem ostatnia próba. No i jak już nam nie wyjdzie kompletnie, no to nic, no to nic, tak już chciał los, kurwa. Jak nie tym razem, to następnym. Jak mi zabiera, to zawsze wam daję i to mnie cieszy, że zawsze to wy na tym zyskujecie. Oczywiście z moim kodem, no bo inny kod jest nieakceptowalny, kurwa. Nie mam w ogóle takich szans. Ale fajnie, że nareszcie dostanę tego, ech, kurwa, zdejmą mi tego trade bana, będę mógł robić normalne giveawaye. Też cieszy mnie to, bo dużo ludzi też na to czekało, a ja mówiłem nie mogę, nie mogę, nie mogę i wreszcie będę mógł. Super. Naprawdę bomba, jeszcze raz sobie wezmę łóżka. Testuję nową formę nag- nagrywek, taką na surowo, bez cięcia. Zobaczymy, co się wam, wam bardziej po prostu podoba, czy preferujecie taką formę filmików, czy może taką pociętą całą. No, ja jestem tutaj dla was i chcę robić, żebyście to wy mieli jak najlepiej. Więc naprawdę testy, testy i jeszcze raz testy. Ja okażę potem w odzewie końcowym. Jeszcze nawet nie wiem, co tutaj... Uuu, no i tutaj ziomuś chyba nas rozjebał. Tego, co się... Ojeju, no. A czemu dla biednego Squeeziego nic nie leci? Za tysiąc złotych! O kurwa! O kurwa, ej. O kurwa, ej, tego się nie spodziewałem. O kurwa, widzowie. No i jesteśmy, kurwa, ustawieni. No i kurwa możemy balować. Coś tutaj może dla was by człowiek rozdał. Może takiego kałaszka, uspika. Piszcie, co byście chcieli. No to jest na pewno zbędne, ale czekajcie, to sobie zalokujemy. A to sobie sprzedam, bo po co mi to i gramy sobie dalej. Napiszcie, widzowie, ale pierw muszą zejść te wszystkie cztery skinki. Co byście chcieli? Uspa czy kałaszka? Napiszcie w komentarzach. Dwa skinki do wyboru. Ja je będę trzymał dla was. Jeżeli kurwa się zdecydujecie, to wtedy pójdzie jeden na giveawaya, a może dwa, jeżeli będzie bardzo duża aktywność, ale to naprawdę musicie rozpierdolić i zaprosić w chuj znajomych, to wtedy będę dla was ja też dawał jak najwięcej tylko mogę. Także też się musicie postarać. Otwórzmy sobie tego Może y, neon case'ika na Jesterku. Parę... Ja pierdolę, widzowie, to jest... To jest niesamowite. Co się dzieje? Końcówki są kurwa najlepsze. Dobra, jeszcze raz. Da. Oj, może. O, jeszcze raz. Dobra, chuj. Ja jestem już... Po prostu otwórzmy sobie jeszcze tak tą skrzyneczkę parę razy. Czekajcie, trzy kosztuje ile? pięćdziesiąt. O, ja już jestem, widzowie, szczęśliwy. Mam wszystko, czego chciałem na ten moment. Widzicie in- inwentory, dwie koseczki. No skinki są petarda. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o kodziku, wbijajcie wszyscy na Discorda, kurwa, obowiązkowo. Ja kończę z uśmiechem na twarzy. Nowy formacik, dajcie znać w komentarzach. Siemaneczko, trzymajcie się, yo!